Witam, witam, witam serdecznie. Tutaj tak se ćwiczymy tego Elszada i z debiutem jego. Przeciwnik wyborny. W sieci partia grana około 3 lat temu. No to jeszcze taka partia, proszę bardzo. Skoczek F3, C6, D4, D6. Przeciwnik prawidłowo gra i C3. No prawidłowo, oj, oj, oj. Jak to mówi Igor Niemcow, system pancerny, a my debiucik Elszada Mamiedowa. No i konsekwencje robimy swoje ruchy. Debiut Elszada ma to dobrego, że robimy swoje ruchy i nie patrzymy, co gra przeciwnik. Jeszcze nie patrzymy, co gra przeciwnik, robimy swoje ruchy. No można było pójść skoczkiem na F6, ale <clears throat> my konsekwentnie debiucik Elszada. Goniec D3 i ponieważ dał nam punkt zaczepny, otwieramy linię na flance. Otwieramy linię na flance. No nie zbił przeciwnik. Oj, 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 no to otwieramy. Krótka roszada będzie podejrzana. No to możemy wyjść konisiem. I operację robimy na drugiej flance. Operację na drugiej flance. Gdyby przeciwnik grał hetman F3, to by jeszcze żył, ale zaczyna się sypać. No to konsekwentnie. Hop, hop i uwaga. Otworzyliśmy dwie linie. Linię G i linię A. I to moglibyśmy mówić gaga albo aga aga. Moglibyśmy tak mówić, jak mały dzidziuś. Ale trzeba grać. No to co? Podciągamy hetmana, chociaż to on nie stoi dobrze. Hetman chciałby pójść tu do białego króla. Ale gdzie biały król ma się schować? No nie ma. Hetman F3. No to my tu widzimy. Widzimy tu, widzimy tu. A jak widzimy motyw geometryczny dla gońca, no to stawiamy. Stawiamy gońca tu. Hetman E2. I teraz proste, no idziemy do ataku. W szachy wygrywa się tak prosto. F4. No przeciwnik widzimy. My tu mamy, to trzeba zrozumieć filozofię debiutu Elszada. My mamy taki mini centrum. Mini centrum, od razu jesteśmy na ostatniej linii obrony. To mini centrum trzeba rozbić pionami. Trzeba rozbić pionami, a żeby je rozbić pionami, to one muszą iść. One muszą iść, one muszą iść do przodu. Jak one pójdą do przodu. Jak one pójdą do przodu, to tego biedaczka ogołocą. Oj, on będzie taki, nie, zielony. I on się robi zielony. I tu właśnie biały tak gra. Kombinujemy jak Elszad Mamiedow w skórze kaczoreczka.
Wszyscy myślą, a tu nie ma co myśleć, no trzeba wykorzystać, że biały król został w centrum i otworzyć pozycję. Pozycję otwieramy przez otwarcie linii. Otwarcie linii realizujemy poprzez wymianę pionów. Proszę. DC5, DC5, goniec B5. A to ofiarka piona bez znaczenia. W debiucie Elszada król zajmuje pole to. Proszę to sobie zapamiętać. To jest wymarzone pole Elszada. Może wezmę go w żółte kółko, żeby ładnie wyglądało. O. To jest ulubione. Jedna wieża będzie stała tu, druga będzie strzelać z linii D albo z linii, a na razie koniś musi iść. I w tej sytuacji, kiedy niespodziewanie dla całego świata wisi koniś, wisi wieża, no bo przecież król odszedł po szachu, biały jest w stokrotce, nie, stokrotka to w telewizji, w kropce F5. No ale my jeszcze raz odchodzimy i jeszcze jedno uderzenie robimy. Proszę, liczymy uderzenia. Jedno, drugie i trzecie. I pozycja białych no musi się wysypać. Jeszcze fortunnym trafem likwidują nam jeden atak, no ale to tylko jeden. No wieża G1, CB4, CB4. I teraz trzeba przeciwnika dobić. A przeciwnik wyborny, wyborny ruch czarnych. <laughs> Myślę, że to wszyscy znaleźli. Proszę bardzo. Q. Ten strzela tam. Goniec Elszada, ten strzela tu, tu i tu. I teraz białych już nie ratuje ruch wieża bije G7, bo będą bez wieżyczki. Bez wieży, jak tu woli.
Tu białe wpadają w trans. W trans ataku. To często się zdarza przeciwnikom. Kaczoreczka, proszę. O! A kaczoreczek jest zimnokrwisty. Zimnokrwisty bierze, no bo tu wieża broniona, ta wieża nie ma wpaść, a gońca póki nie ma co. I hetman G4. Nie wiadomo, co grozi. Tu król nie ma ucieczki, ale tu mata nie ma. To co grać? No przede wszystkim, kochani, no znajdźmy ruch. No znajdźmy ruch. Zagrajmy jak wściekły kaczoreczek. Zimnokrwisty. To się zdecydujmy, czy wściekły, czy zimnokrwisty. Mamy jeszcze 13 sekund na podjęcie opinii. Czas poleciał. No dajemy szachutka. Chcemy króla zepchnąć na drugą linię, bo tu go strzelimy między oczy. Idziemy do kontrataku. Aha, tata, nie, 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 nie. To jeszcze raz kombinujemy jak kaczoreczek. Bijemy. Kto bije na A2? Łapka w górę. No oczywiście, że bijemy na E2, ale póki co dajemy szachutka, to nie ma gdzie iść. Nie ma gdzie iść. Tu niedobrze, bo będzie szach szech. No może nie do końca. Chociaż. No będzie szach szech. Ale koniś broni. Ale niedobrze, kto mówi, że tam dobrze. Tu nie, bo pod gońca. No to przeciwnik się zasłoni. Jak się zasłoni hetmanem, to go straci. Zasłonił się wieżą. No. Każdy by się zasłonił wieżą. No i wieża wpadła na dwójeczkę i przeciwnik podziękował. Ciekawe dlaczego. No na trójeczkę znowu nie może. No może tylko tu. No może tylko ty. Jak zrobimy szachutkę. I jeszcze jednego. I jeszcze jednego. To chyba będzie mat. Nie, no to. Ja nie pamiętam, bo to było 3 lata temu. Ale kosiłem kiedyś. Papa.